Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry R P G oraz przygodówki, F P S-y, M M O, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba kropka p l. Witam wszystkich w kolejnym zestawieniu newsów. Dzięki, że kliknąłeś w ten materiał. Skoro tu jesteś, to zostaw łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Dzisiaj tematem dnia jest Godzilla x Kong, czyli sequel do Godzilla versus Kong. Zanim jednak opowiem o tym krótkim teaserze, ale jest o czym opowiadać spokojnie, opowiem wam o kilku aktualizacjach dotyczących poprzednich materiałów. Pierwszą aktualizacją jest kolejny aktor dołączył do remake'u live action Lilo i Stitch. Jakiś czas temu mówiłem wam o dramie związanej z live action remake'iem Lilo i Stitch. No i oczywiście po publikacji materiału serwis Deadline wspomniał o kolejnych aktorach, którzy dołączyli do obsady tego filmu. W Lilo i Stitch ponownie zobaczymy Cobra Bubblesa. Cobrze Bubbles w oryginalnej animacji głosu użyczał Ving Rhames, no i to byłoby logiczne, aby to on właśnie grał tą postać. Zresztą wygląda podobnie do postaci, którą widzieliśmy w bajce, ale nie. Według Deadline w Bubblesa wcieli się Courtney B. Vance, który znany jest z takich projektów jak Lovecraft Country, Isle of Dogs, Mumia, Terminator Genisys czy Space Cowboys. Powiem wam tak, według mnie może być spoko, ale Ving Rhames po prostu krzyczy: hej Disney, jestem tutaj, podkładałem głos pod oryginalną postać w animacji, to czemu mam nie zagrać w live action? Moim zdaniem pasowałby sto razy lepiej, no ale hej, to jest Disney, dajcie mi znać, co o tym sądzicie, a my przechodzimy do zwiastuna, drugiego oficjalnego zwiastuna do Fast X, czyli kolejnej, fi-, e, kolejnej serii science fiction i fantasy. Kilka godzin temu otrzymaliśmy kolejny zwiastun do Fast X, czyli przedostatniego filmu z sagi Fast and Furious. Nie będę wam mówił, kto występuje w tym filmie, bo są to praktycznie wszyscy aktorzy z Hollywoodu, tak więc, e, no, możecie zobaczyć ich w przebitkach w tle tego materiału. Jeżeli chodzi o sam zwiastun, to dostaliśmy więcej informacji na temat wroga tego filmu, czyli Dante. Planem Dantego jest wysadzenie Watykanu. No powiem wam, złowieszczy plan. Dante jest synem Hermana Reyesa z Fast and Furious pięć. No i szuka oczywiście zemsty na Domie i jego rodzinie. No i powiem wam tak, ten motyw jest już wałkowany chyba w każdej części. Non-stop jest tylko zemsta, zemsta i zemsta. Powinni wymyślić coś nowego, no ale to jest tylko moje zdanie. No i tak, oprócz motywacji głównego wroga otrzymaliśmy też kilka fajnych scen akcji. No i powiem wam, że w każdym filmie Fast and Furious jest coraz większy wyczyn robiony. O, może tak, w poprzedniej części <laughs> polecieli samochodem w kosmos, tak więc czekałem na jakieś podróże w czasie w Fast and Furious dziesięć. No ale tego nie widziałem. Oprócz tego widzieliśmy chyba najdziwniejszą akcję, jak Dom jechał swoim Chargerem prosto w dół tamy.
Mam nadzieję, że to nie będzie ten epicki stunt czy epicki, epicki wyczyn, bo, bo średnio, nie wiem, muszą jakoś przebić podróż w kosmos, serio. Oprócz tego dzięki Variety dowiedzieliśmy się, kto będzie reżyserem ostatniej, jedenastej części. Będzie to nikt inny jak Louis Leterrier, czyli reżyser dziesiątej części. Dziesiąta część jeszcze nie zadebiutowała w kinach, a Universal Pictures już wierzy w jej sukces, zatrudniając reżysera dziesiątej części do jedenastej części. No i moim zdaniem to jest spoko, nawet jeżeli dziesiąta część nie osiągnie takiego wielkiego sukcesu, jakby chciało studio, no to będzie to spójna historia, ponieważ ten sam reżyser, no, będzie mógł przekazać swoją wizję. wizję. Jeżeli chodzi o zmiany reżyserów, no to tutaj najlepszym przykładem moim zdaniem jest franczyza Harry'ego Pottera, gdzie praktycznie każdy film miał innego reżysera i było widać niespójności. A tak to będzie jedna wielka opowieść. Tak więc moim zdaniem to jest wielki plus. No i teraz przechodzimy do aktualizacji związanej z Jonathanem Majorsem, o której wam mówiłem w poprzednim materiale. Jak doskonale wiecie, Jonathan Majors został aresztowany, jego dziewczyna oskarżyła go o napaść, no nie wiadomo na jakim tle, na razie nie ma żadnych dowodów, ale Jonathan Majors został, tak wiecie, w razie czego aresztowany, już został wypuszczony, a nikt nie chce nic powiedzieć, ani, um, ani sam Jonathan Majors, ani jego dziewczyna, ani jej prawnicy. Jednak wiemy, że Jonathan Majors został wyrzucony z kilku filmów. Został wyrzucony z reklam, które miały się odbyć już, już niedługo. To były takie naprawdę duże reklamy dla N F L. Tak więc no tu Jonathan Majors bardzo mocno ucierpiał na, na tym na razie bezpodstawnym zarzucie. Według serwisu Variety Jonathan Majors ma większe problemy niż mogliśmy się tego spodziewać, ponieważ w związku z pierwszym oskarżeniem nagle wszystkim się przypomniało, że hej, on mnie też gdzieś tam uderzył, on się też nade mną znęcał psychicznie albo fizycznie. No i więcej kobiet zaczęło em, wrzucać swoje, nie wiem jak to się tam nazywa, zaczęło go oskarżać po prostu. Moim zdaniem to jest żerowanie, ale tak jak powiedziałem, nie mamy żadnych dowodów. Ja jestem daleki od tego, aby tutaj rzucać oskarżeniami albo od tego, żeby wydawać swoją opinię na ten temat, dopóki nie zobaczymy twardych dowodów. No ale wy w komentarzach możecie napisać pewnie to, co wszyscy myślimy. No i teraz tak. Studio Disney już się wypowiedziało. Oczywiście powiedziało takim ogólnikiem. Na razie Kang zdobywca zostaje jako Jonathan Majors, czy raczej Jonathan Majors zostaje jako Kang zdobywca. Jednak bacznie się przyglądają rozwijającej się sprawie i są gotowi podjąć najgorsze kroki. Najgorsze, czyli recast e, aktora. Ja się tylko cieszę, że Kevin Feige i Studio Disney nie zdecydowali się od razu zrezygnować ze współpracy z Jonathanem Majorsem, bo tak jak powiedziałem, jest niewinny, dopóki nie pokaże się Twardych dowodów, no i jeżeli takie się nie pojawią, no to dlaczego mieliby rezygnować z, z tego aktora? Moim zdaniem świetnie pasuje do roli Kanga zdobywcy, no i miejmy nadzieję, że te oskarżenia są bezposta- bezpodstawne, a te kobiety chcą tylko wykorzystać jego sławę, aby się wzbogacić. No ale to jest e, temat na inne dywagacje. My przechodzimy do tematu dnia, czyli Godzilla x Kong. Właśnie ni z gruszki, ni z pietruszki leżę sobie w łóżku i patrzę, notyfikacje, bum, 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 powiadomienie za powiadomieniem. Hej, oglądałeś, oglądałeś, widziałeś Godzilla x Kong. Ja mówię, o co wam chodzi? Wchodzę na YouTube'a, patrzę, jest. Aż mnie skręcało w środku, żeby w nocy wstać i nagrać, ale nie, powstrzymałem się. Z czystą głową przychodzę do was z omówieniem tego króciutkiego teasera. Po pierwsze, Godzilla x Kong to będzie bezpośredni sequel do Godzilla kontra Kong z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Co oznacza tytuł Godzilla x Kong? To X. Co oznacza X? Generalnie takim X-em oznacza się współpracę, kolaborację. I to może wskazywać po prostu na fakt, który był już wcześniej w miarę znany, bo poprzednie tytuły nazywały ten film Godzilla i Kong, Godzilla and Kong. No, z and zmienili na X. I to oznacza to samo, czyli współpracę. Prawdopodobnie Godzilla i Kong będą współpracowali, aby pokonać nowego wroga, którego widzieliśmy w tym teaserze. Oczywiście nie oznacza to, że nie będą ze sobą walczyli, Godzilla versus Kong, no ale głównym tematem filmu będzie właśnie ich kolaboracja, współpraca w walce z nowym, na razie nieznanym wrogiem, o którym powiem za chwilę. Kolejna część tytułu to The New Empire. No i to wskazuje na no po prostu nowe królestwo. Gdzie będzie? Wydaje mi się, że będzie to królestwo w Hollow Earth. Zresztą sam teaser pokazuje nam, że to wygląda przynajmniej jak na pierwszy rzut oka jak Hollow Earth, czyli królestwo Konga. Jak doskonale wiecie, ten film ma być bezpośrednim sequelem, ma się dziać od razu po zakończeniu pierwszej części, czyli Godzilla sobie gdzieś tam poszedł, a Kong został królem Hollow Earth. No i prawdopodobnie temu nowemu wrogowi się to nie spodoba. Powie, hej, ja tu wyszedłem sobie na polowanie, wracam, a tu na moim tronie siedzi jakiś Kong, jakaś małpa, trzeba go pokonać. No i go pokona, bla bla bla, no i Kong taki pokonany, ledwo żywy, pewnie wezwie Godzillę do pomocy. Tak mi się wydaje, że tak właśnie będzie. Oprócz tego wiemy, że Adam Wingard powróci na stołek reżysera, tak więc bardzo dobrze. Oprócz tego pod zwiastunem w opisie mamy pierwszą ogólną fabułę filmu. Godzilla i Kong będą musieli zmierzyć się przeciwko nowemu, nieodkrytemu wrogowi schowanemu w środku naszego świata.
Ten nowy wróg będzie zagrażał nie tylko istnieniu Godzilli i Konga, ale też całej ludzkości. Film zagłębi się jeszcze bardziej w historię Tytanów, w wojnę Tytanów i w Wyspę Czaszki. Wydaje mi się, że ten wróg będzie pochodził właśnie z Wyspy Czaszki, będzie potomkiem Konga, ale tego Konga z wojny Tytanów. Wydaje mi się, że skoro poznamy historię Wyspy Czaszki, to ten potwór pochodzi z Wyspy Czaszki, ale w pewnym momencie zszedł do Hollow Earth i tam został jego królem. Sam wróg wygląda jak Kong, jak jakaś małpa. Ma tylko ewidentnie dłuższe ręce i nogi, czy łapy. Wydaje mi się, że będzie bardziej zwinny, jest na pewno mniejszy, lżejszy niż Kong czy Godzilla, no ale pewnie będzie nadrabiał szybkością i zwinnością. Gwoli ścisłości chciałbym powiedzieć, że te czaszki to tylko taki concept art i na pewno nie są to czaszki ani Konga, ani Godzilli. One mają po prostu pokazywać, że nowy wróg jest naprawdę wielkim zagrożeniem. Ewentualnie mogą to być czaszki przodków Godzilli i Konga. Zwróćcie uwagę na sam design tego nowego potwora. Jest to ewidentnie jakaś człekokształtna postać. Zwróćcie uwagę na jego świecące oczy. Już na samym początku tego teasera widać, że jego oczy się świecą, co może sugerować jego złowrogie nastawienie. Oczywiście wiemy, że wszystko, co się świeci w tej franczyzie, zaraz albo wybuchnie, albo wyemituje jakąś wiązkę promieni. Godzilla się świeci i robi ten swój Atomic Breath. Kong, no on się nie świeci, ale ma świecący e, topór. Jeżeli on się świeci, no to zaraz wiemy, że coś mocnego uderzy. E, tutaj świecące oczy, czy będzie ta małpa rzucała laserami, czy strzelała laserami z oczu? Wątpię, bardzo wątpię. To ma być tylko wskazaniem na to, że jest bardzo potężnym wrogiem Godzilli i Konga. Zresztą do pokonania tego wroga będzie potrzebna współpraca Godzilli i Konga, no co jeszcze bardziej sugeruje, że, no, że nie dadzą sobie rady. No i teraz tak, czy taki wróg jest spoko? Moim zdaniem tak, chociaż fani tutaj myśleli o e, kolejnej Mechagodzilli, o jakimś Biollante, o kompletnie jakimś kosmicznym potworze, o kimś, kogo już widzieliśmy, może Mecha Król Ghidorah, ktokolwiek, kogo już znamy z tej całej franczyzy Toho. Jednak taki ruch moim zdaniem jest strzałem w dziesiątkę, ponieważ możemy rozszerzyć um, całe to uniwersum, całe Monsterverse, no i właśnie na tym powinno to polegać. I wtedy będzie można zrobić na przykład serial na podstawie tego wroga pokazujący prequel, czyli na przykład Wojnę Tytanów. Jeżeli chcesz poznać moje pomysły na sequele, prequele i, i remake'i, to kliknij w i w prawym górnym rogu. Tam opisałem wszystkie moje pomysły na temat Godzilla versus Kong. No i moim zdaniem taki wróg jest spoko, ponieważ scenarzystę i reżysera nie ograniczają jakieś z góry ustalone zasady, o których już wiemy. Na przykład, wiecie, no Król Ghidorah, trzy głowy i tak dalej.
Tutaj mogą zrobić z tego tytana kogoś zupełnie szalonego, kogoś zupełnie nowego, może mieć no, niespotykane moce i właśnie przez to, właśnie ten zabieg stworzy z tego filmu gigantyczne widowisko. Film zaplanowany jest na marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli jeszcze niecały rok. O ile zdjęcia do filmu już się nie zakończyły, to powinny zakończyć się lada moment, tak więc teraz czeka na nas około pół roku postprodukcji, tak więc pierwszy pełny zwiastun myślę, że będzie miał premierę gdzieś w okolicach lipca, sierpnia, września dwa tysiące dwudziestego trzeciego, około pół roku przed premierą filmu. Jeżeli nie chcesz ominąć najnowszych wieści z Godzilla and Kong czy Godzilla x Kong, to zostaw koniecznie suba z dzwoneczkiem, a jeżeli nawet Cię to nie interesuje, to również zostaw suba z dzwoneczkiem, jeżeli interesują Cię tematy filmowe, bo te na kanale, jak widać, królują. Mi to bardzo pomoże, a Ciebie to nic nie kosztuje. Trzymajcie się, miłego dnia, na razie.